Cześć wszystkim, tutaj Natalia z biura z Elki School z Gdyni. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na odcinek z serii Poznaj swojego instruktora. Dzisiaj akurat mam przyjemność z Kubą Pyszczkiem. Cześć, Kuba.
Dzień dobry, mam nadzieję, że to będzie faktycznie przyjemność. <laughs>
<laughs> Oby. Słuchajcie, wiemy, że chcecie poznać swoich przyszłych instruktorów, stąd te filmy. A dzisiaj mam okazję tutaj Kubę podpytać o parę kwestii, dowiedzieć się, jakim jest instruktorem, co go skłoniło do tego zawodu, no i żebyście Wy mogli poznać go bliżej. Oto są właśnie te filmiki. Kuba, pierwsze pytanko dla Ciebie.
Już się boję.
<laughs> Nic się nie bój. Właśnie skąd jest ten pomysł na ten zawód bycia instruktorem? Skąd to przyszło? Czy Ty byłeś zawsze tym zainteresowany? Chciałeś? Opowiedz coś nam o tym.
Szczerze? No to zawsze dokuczałem moim kolegom, jak zdali prawko, że jeszcze im troszeczkę brakuje gdzieś tam z techniki.
Mhm.
Śmiałem się zawsze, że gdzieś może byłem samozwańczym instruktorem.
Mhm.
Ogólnie zacząłem jeździć samochodem, kurczę, jak miałem 14 lat. Przez to, że nie to, że jeździłem bez prawa jazdy, żeby nie było.
Okej. Mm. <laughs>
Choć w sumie no, można powiedzieć, że po parkingach, tak? Gdzieś tam pod opieką taty.
No jasne, jasne. Pierwsze kroki z tatą na przykład.
Dokładnie, ale to zawdzięczam też temu, że mam starszego brata i on jak się chciał przygotować wcześniej na prawko, no to ja też gdzieś tam, żeby nie być pokrzywdzonym, no to startowałem, jeździłem.
Mhm.
No nie powiem, nie miałem z tym jakichś większych problemów, tak?
Super. Mhm.
A same papiery instruktorskie zrobiłem, kurczę, w sumie w 2020 roku i to gdzieś otarło się też o znajomego ojca. On ma firmę u mnie w mieście, właśnie gdzie szkoli na różne kategorie.
Mhm.
A ja jeszcze właśnie w 19 roku pracowałem na fabryce i tak doszedłem do wniosku, mówię, może sobie zrobię papiery na wózek widłowy i dopiero ten znajomy taty powiedział, weź no kurczę, jak idziesz na studia, to żebyś miał chociaż jakąś normalną pracę.
Okej.
No i doszedłem do wniosku w sumie, czemu nie ten instruktor, skoro gdzieś tam kiedyś o tym myślałem, to w sumie stąd się to wzięło.
No to super. Czyli zainspirował Cię też tata samą taką początkową jakąś jazdą, poznawaniem samochodu, ale też potem jakoś przenikło to w tym, że zacząłeś studia, chciałeś sobie coś tutaj dla siebie znaleźć, swój zawód i jakoś to Cię skłoniło, że trafiłeś na to, żeby zostać instruktorem.
Dokładnie, a w sumie potem bardzo dobrze trafiłem.
Mhm.
Od razu trafiłem do Elki i ciężko mi wyobrazić sobie szczerze lepsze miejsce.
Okej. Super. Świetnie, czyli tutaj ta nasza firma tak Cię przyjęła i cały czas jesteś z nami. Czyli to były też takie Twoje początki, rozumiem.
W sumie tak.
Mhm.
W sumie Nie były może najłatwiejsze, szczególnie, że gdzieś wiązało się to pewnie ze stresem, nowe miejsce, tak, totalnie, no bo ja i tak studiuję w Gdańsku, więc Gdynia w ogóle nie była mi znana w zeszłym roku.
Mhm. Tak. Okej. Mhm.
Musiałem to szybko na bieżąco ogarnąć, co pewnie moi byli kursanci dobrze pamiętają,
Mhm. Okej.
ale wydaje mi się, że jakoś to wyszło. Póki jeszcze tutaj mnie trzymacie, no to wydaje mi się, że nie jest najgorzej, ale ocenicie może, jak będą jakieś kadry z jazdy, to będą mogli potem sobie kursanci ocenić, jak ja sobie radzę w jeździe.
Mhm. Okej. <laughs> Super. A powiedz mi też, Kuba, bo wiem, bo widzę, jestem w biurze, mamy salę wykładową, że też prowadzisz wykłady, nauczasz teorii. Powiedz mi, a skąd na to pomysł, że jednak pomimo pracy instruktora, czyli skupienie się z kursantem na jeździe tutaj w samochodzie, to <laughs> tak, <laughs> to skąd właśnie się wziął pomysł też na to, żeby prowadzić te wykłady?
Mhm. Mamy kierujących ruchem właśnie na załączonym obrazku. Szczerze, ten pomysł się wziął z ogłoszenia o pracy właśnie w Elka. Od tego się zaczęło.
Mhm. A, czyli w ogóle od tego zacząłeś.
Dokładnie w październiku bodajże, albo w listopadzie, no tam już nieistotne, tak?
Mhm.
No było ogłoszenie właśnie od Radka, że szukają wykładowcy.
Mhm.
A ja, że nie zacząłem w ogóle pracy w tej branży, o żadnym charakterze, tak?
Mhm. Mhm.
Ani instruktorskim, bo akurat już u siebie wtedy wyjeżdżałem z miasta, więc mówię, cóż tam szukać pracy na miesiąc.
Mhm.
No i dostałem to ogłoszenie. Zweryfikowałem, że to chyba jedna z lepszych szkół.
Mhm.
Poszedłem na rozmowę z Mają i z Radkiem. No i pamiętam, że właśnie chcieli typowo o charakterze wykładowcy osoby, tak?
Jasne.
Przedstawiłem im się oczywiście w taki sposób, że po prostu ani razu jeszcze nie miałem takiej przyjemności.
Tak.
Więc zaproponowali mi obserwację z Darkiem Niedźwiedziem, jeżeli nie pomyliłem imienia, jeżeli pomyliłem, to przepraszam.
Super. Tak, mamy wykładowcę Darka. <laughs>
I pamiętam, że on mnie tam przysposabiał, również Leszek Kułaga, także no wdrażałem się w to, kurczę, prawie że do nowego roku minionego, tak?
Mhm.
Czyli tam gdzieś w 2021. No właśnie była taka sytuacja, że któryś z wykładowców wypadł. Radek z Mają do mnie zadzwonili, czy jestem gotowy, no i kiedy jak nie dziś. Podjąłem tą decyzję, a teraz ciężko się odgonić od tych wykładów.
Super.
<laughs>
No, nasi kursanci, z tego co my wiemy, pracując tutaj u nas w biurze z dziewczynami, z Julką i Iwoną w Gdyni, to naprawdę widać po naszych kursantach, jak przychodzą po wykładach albo jak przydzielamy instruktorów, że wspominają właśnie bardzo często, że Kuba naprawdę te wykłady prowadzi wzorowo, rewelacyjnie. Tak jak wiemy, no, ta nauka kodeksu drogowego, tych wszystkich przepisów nie jest prosta. Nie jest też często bardzo ujmująca, interesująca, zajmująca, więc Kuba ma jakiś taki sposób, myślę, który naprawdę pomaga tym kursantom tą wiedzę przyswoić, zachęca ich w różny sposób i to jest mega fajne, więc jak najbardziej na plus.
Natomiast, no widzicie, człowiek orkiestra i instruktor, i wykładowca, tu i tu i go spotkacie, więc bardzo fajnie. A powiedz mi, Kuba, mam takie pytanko odnośnie takich Twoich z doświadczenia już, jakiego masz jako instruktor czy wykładowca, jakieś doświadczenie z kursantami, które Ci się zapamiętało, coś, co, nie wiem, zwróciło Twoją uwagę, coś, co zapamiętałeś, jakaś taka historia?
Mhm. Szczególnie gdy mnie próbują zabić, to klatki i flesze z mojego życia, ale wtedy raczej naciskam hamulec i kończymy, że tak powiem, to zagrożenie.
Mhm.
Takie szczególne momenty, no to pewnie te początkowe, tak?
Mhm.
Gdy totalnie nie ogarniałem tej Gdyni, gdy musiałem tutaj improwizować. Pierwsze gdzieś styczności z tymi osobami, ale nie wyróżniam tego, że tak powiem.
Mhm.
Wiadomo, że zdarzają się osoby bardziej utalentowane, mniej utalentowane, ale właśnie tak jak już rozmawialiśmy o tych wykładach, to dużo osób przychodzi do mnie po nich. Więc rzadko mam zderzenie z osobą, z którą totalnie nie miałem styczności, co pewnie dzięki temu owocuje, tak, że po prostu no, łatwiej nam te kontakty nawiązać.
Okej. Nie miałeś, jasne, okej. Mhm, już się znacie w jakiś sposób. Okej.
Także nie powiedziałbym złego słowa chyba tam na nikogo.
Mhm. Okej.
Nawet nie chyba. <laughs>
<laughs> Okej, czyli takie tutaj wspomnienia zawsze z kursantami utrwalają Ci się na początku jazd. Natomiast powiedz mi jeszcze, jak to tutaj u Ciebie?
Ale mogę powiedzieć, przepraszam, przypomniało mi się.
No, o, super.
Faktycznie, <laughs> znaczy zapomniałem. Zapomniałem to zapłacić za bilet na Galerii Szperk, to pamiętam. Jak zatrzymaliśmy się na McDonald's z kursantką.
O, czyli nawet nasi kursanci do McDonalda potrafią trafić na drive-thru.
<laughs> Także tak, także tą historię pamiętam. Najdroższy McDonald's w mojej historii.
<laughs> Okej. No widzicie, z instruktorem pojechać można wszędzie, na to wskazuje, więc tutaj jest taki przykładzik. A powiedz mi, Kuba, jeśli chodzi o takie Twoje zainteresowania, jakieś Twoje hobby, czym się interesujesz? Co takiego masz jakby w swojej takiej pasji?
Zawsze był nią sport.
Mhm.
Zaczynałem od koszykówki, ale niestety nie byłem do tego gdzieś tam, że tak powiem, uzdolniony, tak?
Okej.
I poszedłem potem w sporty walki. Zacząłem trenować gdzieś boks. Potem niestety kontuzja mnie wykluczyła, ale ten bakcyl został.
Okej. Mhm.
Także noce zarywam, jeżeli gdzieś tam Polak walczy, tak, czy to w MMA, czy w boksie. Choć już w boksie ostatnio mi tego brakuje, bo niestety ten poziom gdzieś spada. No ale w MMA można sobie to nadrobić, także tym się interesuję na co dzień.
Okej. To fajnie, czyli sport po pracy, też takie oglądanie tego sportu, a na przykład, nie wiem, studia, masz coś związanego też z tym kierunkiem, czy...
No właśnie jestem na wychowaniu fizycznym na gdańskim AWF-ie, także można powiedzieć, że to się zazębiło.
O, super, czyli masz połączoną pasję z nauką, fajnie, że to tak wyszło ze studiami. Rzadko się to czasami udaje, ale fajnie, że Tobie to wyszło. Natomiast jeszcze takie moje pytanie odnośnie tutaj jazd.
Powiedz mi, jeżeli kursant przychodzi do Ciebie na zajęcia, chciałby Ciebie jakoś poznać, powiedz mi, jak byś siebie opisał jako instruktora, z charakteru, jaki jesteś, jakbyś mógł siebie zareklamować i też pokazać.
Mhm. Brutalny, wredny.
<laughs>
<laughs> No tak szczerze, staram się podchodzić z dużą dozą luzu, tak?
O!
Pewnie to też jest gdzieś związane z tym, że takie mam usposobienie charakteru, co
Mhm. Czyli raczej jesteś spokojny, bez nerwów, damy radę.
no, można powiedzieć, że w stosunku do kursantów na pewno.
Mhm.
Jakbyśmy porozmawiali z moimi wychowawczyniami ze szkół poprzednich, to pewnie dokuczało im to, że gdzieś tam jestem gadułą, tak?
Okej.
Ale dziś kursantom raczej to nie przeszkadza, tak? Gdzieś to zauważam, ale może
Mhm. Czyli można z Tobą porozmawiać, wyluzować się.
można się. Myślę, że czasem aż za bardzo, kurczę, jak tak się gdzieś tam nad tym pokłaniam, no ale mam nadzieję, że nikt mi tego za złe nie ma.
<laughs> Okej. No to co, wiecie już, jaki jest Kuba, wasz instruktor przyszły, bądź wykładowca. Poznaliśmy go dzisiaj tutaj w tym odcinku. Ja bym bardzo chciała Wam podziękować za oglądanie. No i widzimy się w następnych, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.